Ten rekomendowany przez nas przepis pomoże Ci uniknąć wszelkiego rodzaju leków i wizyt, czy to u lekarza, czy też w aptece, ponieważ jest niezwykle silny i skuteczny. Jego wspaniałe korzyści zdrowotne wzmocnią Twój układ odpornościowy i pomogą w szybkim czasie zwalczyć przeziębienie i grypę. Co jest też ważne, przygotujesz go w domu i to bez większych komplikacji. Składniki: 1 średniej wielkości korzeń imbiru, 2 cytryny, 500 g miodu. Przygotowanie. Umyj cytryny i pokrój w średniej wielkości kawałki. Następnie obierz imbir i pokrój go w plastry. Umieść cytryny i imbir w szklanym słoju i dodaj miód. Następnie zamknij słoik i pozostaw go w pokojowej temperaturze przez jeden dzień, w ten sposób wszystkie składniki puszczą soki. Następnie odstaw słoik w zacienione chłodniejsze miejsce na 1-2 miesiące, w tym czasie mikstura stanie się galaretowata. Można użyć trochę ciepłej wody, aby ją rozcieńczyć. Stosowanie. Dla dorosłych, zalecana dawka wynosi 2 łyżki dziennie i od 1 do 2 łyżeczki dziennie dla dzieci. Użyj tej zdrowej, naturalnej bomby, dzięki czemu wzmocnisz swój układ odpornościowy i unikniesz wszelkiego rodzaju chorób.